Czołem czołgiści! Z tej strony Multi i dziś zapytacie, co ja taki czerwony? Ano oczywiście od natłoku informacji. A tak poważnie, nie widać? Zmieniłem kolorek, nie chciałem już być fioletem, oj nie, nie, nie. Miałem dość tej okrutnej arty. Słuchajcie, dzisiaj mam tak dużo pozytywnych informacji, że wyczerpię chyba limit na ten rok, więc pozostańcie przy radioodbiornikach. Na początek tańczymy! Zapytacie dlaczego? Pojawiła się informacja o rekompensacie za ostatnie problemy z serwerami, a nic tak nas nie cieszy jak właśnie te rekompensaty. Ostatnim razem tak naprawdę serwer EU1 przestał działać na jakieś 2 godziny, więc wcale nie tak krótko i był też problem, aby zalogować się na EU2, kiedy wcześniej grałeś na EU1, a większość grała, bo robiła oczywiście rankingówki. Także czytam odpowiedź. Trwa weryfikacja listy graczy dotkniętych niedawnymi problemami z serwerami, czyli będą chcieli nagrodzić, zrekompensować to tylko określonej grupie. Jeśli tego dnia nie grałeś, to pewnie nic nie otrzymasz. Czytamy dalej. Prawdopodobnie będzie można liczyć na zwrot rezerw, złota, wolnego doświadczenia i tym podobnych. Paladin napisał tak. Wszystko wskazuje na to, że ci, którzy z powodu awarii serwera utracili rezerwy osobiste, złoto, czyli tutaj chodzi o transakcje, które nie doszły do skutku, czyli pewnie kasa poszła z konta, a złota na koncie nie ma. Swoją drogą, wyobrażacie sobie teraz kupić złoto i czekać 2 tygodnie na wyjaśnienia? No dla mnie to jest takie trochę chamskie, ale to jest Wargaming, takie sytuacje tam są często. Czytamy dalej. Zmarnowali wolne doświadczenie. Wszyscy ci powinni za jakiś czas otrzymać je z powrotem. W tej chwili trwa weryfikacja listy dotkniętych. No dobra. Jakie są plusy? Pojawiło się jakieś oficjalne ogłoszenie a propos tej sytuacji. Wyjaśnienie tego, co tutaj miało miejsce, ale dla mnie to jest trochę dziwna akcja, że aż tyle dni potrzebują na to. Tak czy siak cieszy progres. I teraz zapytacie się, o co chodzi też w tej powtórce i czy coś jeszcze mam do przekazania. Tak, będę jeszcze inne rzeczy poruszał, ale chcę wam coś pokazać. Zobaczcie tą repkę. Pomyślicie sobie, a pewnie nie przyłożył się do filmu czy coś. Słuchajcie, ja bym się nie przyłożył. Celowo szukałem powtórki, aby nawiązać do tej sytuacji. I dzisiaj powtóreczka, w której, słuchajcie, właśnie wywaliło graczy, ale na serwerze rosyjskim. Ktoś powie, w Rosji to mają 9 czy tam 11 serwerów. Może i mają, ale one też są z drewna. Słuchajcie, te serwery w Rosji wcale nie są jakieś lepsze. Zobaczcie, wywaliło połowę teamu. Koleś super konkurerem robi sobie damage, jeden, drugi, trzeci. Oczywiście część graczy gra, część. Tutaj w ogóle strzela w jakiegoś niewidzialnego typka. Nawet nie wiem, w kogo on wali. Szczerze, ja tu nic nie widzę. W kogo ty strzelasz? Dalej tam nawala. Ale nawet wraku nie było widać tego czołgu. Jak ty? Ciekawi mnie, skąd on wie, że tam jest, skoro nie widać go na minimapie. A ktoś musiał go wcześniej pokazać, żeby on go widział. Czekajcie, jest wrak? Ty no. <laughs> Wraku nie ma. <laughs> Wydaje mi się, że to jest bug powtórki. Jakby on w bitwie widział to, ale powtórka jest tak zbagowana, od razu mówię, to jest nasza wersja, wszystko działa. Nie było żadnego błędu z powtórką u mnie na początku, po prostu nie widać tego, tak? No dobra, ja tej powtórki nie widziałem całej, tylko fragment. Zobaczcie, wszyscy stoją jak dęba i 7. No, wiadomo. Tutaj ten grill, on akurat funkcjonuje. A jeśli chodzi o naszych sojuszników, to jeden, dobra. Drugi, trzeci, czwarty. Ten się rusza, ten się coś rusza. Ten też się rusza. No i taka sytuacja. Niektórzy się ruszają, niektórzy nie. Powtórka mówię. Śmieszna. Też serwery w Rosji, jak widać, działają beznadziejnie. No i teraz kolejne tematy poruszę, bo miałem mówić, a nic nie mówię. Polityka fair play, kontynuacja. Oczywiście chodzi o kolejne bany, ewentualnie ostrzeżenia, które zostały wysłane przez Wargaming do graczy, ponieważ mieliśmy wczoraj nową falę banów. Tak, na zakończenie lutego właśnie pojawiła się fala banów. I teraz zapytacie się, czy to była fala duża, czy mała. Słuchajcie, to jest akurat dobra informacja. Tych banów i tych ostrzeżeń było bardzo dużo. Oj, w cholerę. Powiem lepiej, to była rekordowa ilość ostrzeżeń, czyli ban na 7 dni w historii wszystkich właśnie fal. Na serwerze europejskim pojawiło się 4000 ostrzeżeń ponad, więc to nie jest jeszcze jakiś mega wynik, ale na serwerze rosyjskim 60 tysięcy ostrzeżeń. 60 tysięcy! I to mówi dla mnie jedno. Cheaty w WOT są bardzo popularne. Cheaty w WOT dalej są popularne i mówienie o tym, że problem jest rozwiązany, to nieprawda. Dla porównania, dotychczasowa największa fala ostrzeżeń na serwerze rosyjskim to było, słuchajcie, tutaj widzę 33 tysiące, czyli teraz było dwa razy tyle ostrzeżeń. Ban na 7 dni. To pokazuje skalę zjawiska.
Banów było co prawda 5000, to nie jest rekord, ale ostrzeżeń najwięcej w historii. Oczywiście jeszcze są dane dla serwera azjatyckiego, amerykańskiego, ale to są jakieś grosze, tam jest 800, 100, to jest prawie tyle co nic. Bardziej chodzi o to, ile było u nas i w Rosji, bo tam widać tą skalę, tam jest dużo graczy WOTA. I co to znaczy? No ja to podsumuję tak. Też pojawiły się różne informacje, że to jest fake i tak naprawdę nie zbanowali tylu, tylko tak napisali, aby poprawić sytuację w grze. Akurat wydaje mi się, że nie mają potrzeby, aby kłamać tak bardzo w tej sprawie. Wątpię w to, aby tutaj był fake info. Bardziej obstawiam, że tutaj jest do podkreślenia to, jak dużo jest jeszcze cheaterów w World of Tanks i wcale oni nie znikają, tak? Oni naprawdę są i Wargaming ma spore problemy, aby niektórych wyhaczyć. Sam fakt, że ja czytam komentarze regularnie pod swoimi filmami, lecę na cheatach i nikt mi nic nie robi, tylko tyle, że nie wstawiam tego na forum. No właśnie, jeśli ktoś nie chwali się swoimi powtórkami, nie bierze udziału w konkursach, gdzie trzeba wysłać powtórkę, nie wysyła powtórek do youtuberów, to naprawdę trudno jest go wyczaić. Trudno. I to właśnie jest to, do czego zmierzam. Cheaterów WOT jest dużo, tylko często my nawet o tym nie wiemy i się nie dowiemy, dopóki ten ktoś nie popełni błędu i no nie wykaże chęci zaprezentowania się szerszemu gronu. O, kolejny Afker, TVP. Oczywiście Afker, no to nie jest jego wina, wywaliło serwery, ale no gracz ten właśnie w ten sposób robi, słuchajcie, już prawie 10 tysięcy uszkodzeń Super Conquerorem. I to jest, słuchajcie, poruszenie dwóch ważnych tematów. Teraz leci trzeci. Od razu mówię, to nie jest żadna reklama, nikt mi za to nie zapłacił czy coś. Po prostu mówię wam o tym, bo to jest akurat coś, na czym można skorzystać. Chodzi o czasopismo CD Action. Będą kody do WOTA w numerze czwartym na ten rok, 4 2018, czyli ten numer pewnie wyjdzie, no nie wiem, w tym miesiącu, tak, we wtorek ma wyjść. I co będzie, słuchajcie, do zdobycia z tego numeru? Będzie kod zaproszeniowy i będzie kod bonusowy dla obecnych kont. Jeśli chodzi o zawartość kodu dla obecnych kont, bo on pewnie Was głównie interesuje, będzie tam do zdobycia Matilda 4, czyli czołg premium 5 poziomu o wartości 1500 sztuk złota. A kto go ma, dostanie rekompensatę, ale nie w postaci golda, lecz kredytów. Wiem, lipa. Druga rzecz to miejsce garażowe o wartości 300 zł i jeszcze jedna rzecz, 3 dni konta premium o wartości 650 zł.
Czy to jest dobra oferta? No jeśli ktoś kupuje to tylko dla Golda, to się nie opłaca. No nie opłaca się, ale jeśli ktoś lubi to czasopismo, lubi sobie poczytać, to taki gift na pewno mu się przyda. Nic na pewno wtedy nie straci, tylko zyska. Także taka informacja. Ostatnia rzecz już na dziś, jeśli chodzi o inne tematy, to jest rzecz związana z konsolami, czyli koniec wsparcia dla polskiej społeczności na konsolach PS4 i Xbox. Tutaj chcę powiedzieć o tym, że zniknie wsparcie dla języka polskiego na portalu World of Tanks na konsolę i również profil polskiego World of Tanks na Facebooku trybu konsolowego zniknie. Czyli Wargaming zamyka się ogólnie na polską społeczność na konsolach. Dlaczego? Wydaje mi się, że to wynika z popularności. Uważają, że nie ma sensu, szkoda marnować środki na to. Nie opłaca im się, pewnie zbyt mało graczy z Polski gra, albo też za mało kupuje przedmioty wirtualne na konsoli. I dlatego uznali, że dobra, no jeśli mamy płacić za utrzymanie tego, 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 tego pracownika, a zarabiamy takie grosze, to nie opłaca się. I pewnie dlatego zrezygnowali, bo gdyby był popyt, to by spokojnie opłacali tam osoby, które by to robiły, te wszystkie rzeczy związane z prowadzeniem portalu, a tak po prostu odpuścili. Pewnie chodzi o kasę, no bo o co innego. Także gracze na konsolach, no tutaj informuję was, Wargaming troszeczkę <laughs> będzie się odcinał od tematu polskiej społeczności na konsolach. Co prawda będzie tam jeszcze jakiś news przy uruchamianiu WOTA, ale to jest już wiadomo tylko kolejny znak, że odcinają się, bo zamknęli już forum polskie i teraz jeszcze to ewidentnie chcą tutaj coś zdziałać, robiąc to. I jeśli chodzi o tą bitwę, słuchajcie, gracz ten się wypstrykał z amunicji, ma już jej 0. Ten S100 chyba jest nawet na awku. Nie wiem, czy on jest na awku, mogę to sprawdzić, możemy to polecieć, moment. Czy on jest na awku? Tak, jest na awku. Gracze ci zrobili w ogóle, zobaczcie, dużo uszkodzeń. Pluton na Batchacie zrobił koleś 5 fragów, my zrobiliśmy 8, 13 tysięcy uszkodzeń. Mogłoby być więcej, ale no tutaj skuteczność była problemem. Gdyby nie ona, byłoby jeszcze więcej uszkodzeń. Dlaczego nie strzela? O, strzela już teraz. Wydaje mi się, że po prostu ładował, tak? A typa wywaliło, więc do niego nie miejcie pretensji. Po prostu pożegnał się. O, będzie szósty frag? Ładuje. <laughs> Kurde. Przyspieszę to. Ale zdąży skapować i zdąży przodować. Zaraz go zabiję, tego S100. A! Robi sobie, słuchajcie, medal. Tak czy nie?
Co? Brak amunicji. <laughs> Nie polosowało uszkodzeń. <laughs> Chciał zrobić medal. <laughs> To jest takie typowe januszowe zagranie. Chciał zrobić medal i nie pykło. Widzieliście sami. No kurde. Śmieszna akcja. Nie polosowało uszkodzeń i wyliczył. O, zdejmę go sobie teraz. A tutaj Peszek nie zdjął esety ostatnim pociskiem i teraz koniec. Wypstrykał się 8600. Także ten Pluton no wykorzystał wywalenie graczy innych i uzyskał właśnie wynik, który naprawdę jest spoko. Pewnie M-ki im powpadały. Także to tyle w tym materiale. Sporo takich informacji ogólnych, ale chciałem to przekazać i przy okazji, żeby było coś fajnego w tle, więc dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam Was do dyskusji w komentarzach poniżej. Do zobaczenia, cześć!